Mnie to poraża, jak ludzie się łatwo obrażają, często bez kontekstu. Nie rozumiem tego, ale odkryłem, że jeśli jakby złotym gralem żartów, za które ludzie się obrażają, to są żarty religijne. Zawsze są te same teksty, że o, czemu taka kontrowersyjna tematyka? O, co ty gnoju wiesz o życiu, ledwo około trzydziestki. Ja nie rozumiem tych zarzutów, bo tak, odnoszą się do mnie i do większości stand ale też do Jezusa. Jakby tak się nad tym zastanowić, to Jezus był stand daperem. Po prostu trochę przesadził z żartami i go zajebali. To była nowa rzecz wtedy. Wychodzi koleś i nagle o Żydach. O kurwa, stary, za wcześnie. Myślicie, że dlaczego go ukrzyżowali? To jest skomplikowana kara, to trzeba krzyż wystrugać, Rzymian wynająć. Nie robisz tego tak o. Chyba, że chcesz przekazać wiadomość, że. O, nie, typie, dosyć przesadziłeś, ręcz za daleko od mikrofonu. <noise> Bardzo lubię ten moment, bo zazwyczaj w tym momencie połowa widowni się wyłącza, bo przypominają sobie, że. O, kurde, trzeba się będzie z tego spowiadać. Co mnie bardzo cieszy, że żeby się wyspowiadać z tego żartu, to trzeba go najpierw powtórzyć księdzu. <grywa> Nie, słuchajcie, to jest teza, to jest teza. Ja mam taką tezę, że Jezus był komikiem. Kościół ma taką tezę, że był zbawicielem. Jaka jest różnica? Taka, że ja płacę podatki. <grywa> Ze mną można o tym podyskutować. Ja nie, nie, nie mówię, że nie. Być może się mylę, ale ja mam jestem dobry w argumenty, jeszcze nikt ze mną nie wygrał. Bo czasami pojawiają się trafne argumenty, na przykład. Okej, okay, jeżeli Jezus był komikiem, tak, przyjmijmy, to dlaczego żaden żart się nie zachował do dzisiejszych czasów? Odpowiada. Biblia została spisana 60 lat po śmierci Jezusa. Mój ojciec potrafi spierdolić mój żart 10 minut od usłyszenia. Ja mam w starym materiale taki tekst, że moje żarty są jak mój penis docierają tylko do połowy. To jest ta połowa tylko, więc do zobaczenia. I powiedziałem go kiedyś ojcu, wiedziałem, że spierdoli, miałem rację. Po 10 minutach już powtarzał wujkowi. No bo to przy przywigili było. Tylko się odwrócił mówi ty brat, brat, słyszałeś, słyszałeś brat, słyszałeś, słyszałeś jakie żarty ma mój syn? Mój syn ma żarty, jak jego penis. Aha. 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 A wujek, no czyli jakie? A ojciec, no jakie, jakie? Jakie? Jakie, no? Chujowe! A! Także tak samo z tą Biblią. 60 lat. Zobaczcie, ile to jest pokoleń ojców. Te wszystkie cytaty, które my znamy, to mogą być zupełnie wydarte z kontekstu. Że po owocach ich poznacie. To może być puenta do żartu, jak rozpoznać wegan na uczcie. A że ciągle jest coś o religii, to jest kolejny dowód. Religia jest najbardziej nośnym stand-upowym tematem. Naprawdę. No każdy komik kiedyś się zastanawiał, czy nie zrobić by całego programu godzinnego tylko o religii. Ja też. Ale potem stwierdziłem, ah, kto w tym kraju chciałby słuchać, jak jakiś koleś przez godzinę pierdoli o tym samym? A potem poszedłem zobaczyć, jak to w kościele wygląda. Obczaiłem frekwencję. Grałem już w podobnych salach. To się może udać. Tylko muszę też zrobić piosenki, da. Szaleją na ich punkcie. Myślę, że można nazwać Jezusa stand-uperem i to nie jest nic obraźliwego, bo to jest zacna profesja. Ale w jeden cud nie uwierzę nigdy, że miał same zajebiste występy. Nie ma takich rzeczy. Zawsze są jakieś kurwa łomże, <grywa> jakieś nowe sole. Więc zawsze można mieć słabszy dzień. Zacząłem się zastanawiać, jakby wyglądał słaby występ Jezusa, nie? Też pewnie w jakiejś piwnicy jakiś prowadzący mógłby być taki. Taki jak Wielka Pierdolnięty, tylko bardziej pejsaty. E... No ludzie siedzą, zgromadzeni, nie? No i wychodzi prowadzący i mówi: dajcie gorąco przed Wami, najnowszy stand z Judei! Przed Wami Jezus Chrystus! I wychodzi Jezus, ale wiecie, wczoraj miał wesele w Kanie, więc. Siema! Jestem Jezus z Nazaretu, to taka wioska jak Mońki. E... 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 Przygotowałem dla was takie różne zabawne opowieści z przypałem, jakie ja to nazywam e... przypowieści. E... Idzie siewca, rzuca ziarnem nie trafił. No, jeszcze pracuję nad tym żartem. Czy są tu jacyś faryzeusze? Chyba was pocisnąć muszę. O, o, o. Wiecie dlaczego nikt nie lubi seksu z prorokami? Bo zawsze muszą być na górze. Spokojnie, dwa tysiące lat temu to też było w chuj słabe. Ludzie nie wiedzieli jak zareagować. Nie wiedzieli, część siedziała cicho. Część zaczęła się drzeć. Bu, słabe, dajcie nam barabasza. <noise> Barabasz to był taki pacześ wtedy. To jest... <noise> Ale jedna osoba siedzi w kącie i bije brawo. I to jest Judasz. <noise> Tylko, że wiecie jak to ją dasz Głośno, to brawo, brawo Jezu, brawo, ojej! A po cichu, po cichu szepcze do Tomasza. Ty Tomasz widziałeś, ale zjebał. Ja... Pierd ale z Tomasz ja nie mogę... Tomasz... O nie! O, z tego już nie zmartwychwstanie, o, o, to. Nie, Tomasz. Tomasz, widzisz to, widzisz to? A Tomasz mówi. No, widzę, ale nie wiesz.